Hey girls and boys! Zapraszam na ASOS Haul. Zaczęło się od tego, że oczywiście szukałam czegoś. Szukałam butów na szeroką łydkę. No ale był to fail. Nie udało się. I stwierdziłam, jak już jestem na tym ASOSie i spędziłam parę godzin na szukaniu tych butów. Nawet nie wiem, czy tu nawet nie ma jednej pary. Koniec końców. Bo chciałam zrobić tylko haul z butami, no ale, no ale wiecie jak jest. No, no nie ma, nie ma takiej opcji. Jest tutaj za to bordowe futro. Więc robimy sobie, mierzymy ASOS. Dawno mierzymy nie było. Na live się mnie ktoś pytał, czy zrobię mierzymy z Zary. Może w końcu się kiedyś odważę zrobić mierzymy z Zary. Zobaczymy. Natomiast dzisiaj ASOS. Postaram Wam się mówić ceny, bo nigdy w, nigdy cen Wam nie podaję. Ale czekajcie, zobaczę, czy mam tutaj dostęp do tego zamówienia, więc byłoby mi łatwiej. Um, nie pamiętam, co to był My Orders. Oj, to nie z tego konta zamawiałam. Wiecie, ja mam kilka kont. Z laptopa zamawiam, to mam inne konto. Bo czasem wiesz, jak jest. Czasem jest tak, że załóż nowe konto i dostaniesz tam minus siedemdziesiąt procent zniżki. Także będę Wam w takim razie wystawiać ceny na ekranie. Także zaczynamy. Otwieram i od razu jeszcze sobie sprawdzę, czy mnie będzie widać. Czy sobie dobrze ustawiłam? Tak, dobrze może być. Tylko sobie jeszcze drzwi tutaj przymknę. I otwieramy siatę. Coś tu śmierdzi. To jest futro z New Looka. Czekajcie, bo dostaję es em esy. Koleżanka u fryzjera, a to wiecie jak to jest. Trzeba czekać na każdy update. To jest futro z New Looka. Takie mega, ale mogę wyglądać jak australopitek. Tej. Tego się nie zapina? To, to jest bluza przez głowę? Takie o. Okej, no ja już widzę, że będzie australopitek, tylko że... Czy to jest sweter? Nie, to miał być coat. Aha, chwilę, to ma takie... E, haftki. Okej. Okay. Nie wiem, czy do tego, co mam na sobie, <laughs> czyli podomka, dres, y, będzie to dobrze wyglądać, ale zaraz zobaczymy. Powiem Wam, że <laughs> mega mi się to podoba, ale nie wiem, gdzie mogłabym to założyć. Zajebiste! Co prawda jest australopitek i się tak trochę kudli, bo zobaczcie, tutaj już mam te kudły. Ale szykuje mi się finał Real Housewives of Salt Lake City i miałam w planie się tam wystroić i to by... O, patrzcie na to.
To jest mega statement, ja wiem. To jest mega statement. To jest taka rzecz, że pod spód na przykład czarna miniowa sukienka, rajstopy i tylko to. Ale mi się to mega podoba. Zarąbiste. To jest wielkie, ale mega modowe. Kurna. Gdybym nie była takim nikim na YouTubie i by mnie zapraszano na jakieś eventy, to ja bym sobie w tym poszła. I wiecie, że mi się to mega podoba. Mega mi się to podoba, ale może mam jakiś dobry dzień. Ale zajebiste jest to futro. Pięknie wykonane. Uważam, że super leży. Oprócz tego, że robi ze mnie, wiecie, Michelena, to wygląda mega modowo. Do tego właśnie po prostu czarne... Jezu, australopitek z jaskini wyszedł, to na bank. Ale jest przepiękny. Patrzcie na ten kolor. Taka, taki ciemny fioleto-bordo. Przepiękny. <gasps> Love this. Ale ja tego nigdy nie założę. Nigdy. Nigdy tego nie założę. No bo gdzie bym to miała założyć? A może na Matiego graduation? Ale on na pewno wybuchnie śmiechem, jak mnie zobaczy. Możecie mnie zhejtować. Ja sobie wyobrażam, że to będzie Ewa, co ty pierdzielisz, nie? But I love this. I love this so much. Wyglądam jak taki wirus. Coronavirus. Ale mega mi się podoba. W tym, że wyglądam jak wiecie, dwieście kilo. Mm, ale jest mega. Ech. Sprawdźmy, czy w tej siatce jeszcze coś było. Tak, było. Mamy tutaj, moi drodzy, Made in Turkey Black. Black, nie krzyczcie. A to y, tak, zamówiłam jedną sukienkę z długim rękawem. Czy to jest to? Tak, tylko to był rozmiar czternaście. Um, z tego co kojarzę, czekajcie. Bo pamiętam właśnie, był problem z rozmiarem. Nie, L, ale to było oznaczone jako czternaście. I ogólnie to jest czarna sukienka, t-shirtowa, ale ona ma na końcu taką falbankę i mi się to mega spodobało, bo tak miałam wizję, o Boże, jakby to fajnie z tym wyglądało. Założyć taką t-shirtową sukienkę, czarne rajstopy i wysokie kozaki, które nie istnieją dla mnie. Natomiast tak, taka t-shirtowa sukienka z falbaneczką, ale to może być mega małe. Wracam sukience i powiem wam, że o dziwo nie jest to za krótkie, bo ma tą falbankę. Także już wam pokażę. Zwykła czarna, no co prawda wiecie, ona nic nie robi. W takim sensie, że no to jest taka duża, ona jest duża, jak na L-kę. Ja z reguły zamawiam X L-ki. E, natomiast wiecie, mam też skarpetę, to to fajnie nie wygląda. Ale właśnie moja wizja byłaby taka, żeby były czarne rajstopy, jakieś botki i na przykład skórzana kurtka. Myślę, że fajne. Bardzo miła, przyjemna, bawełniana. E, Jeżeli kosztowała mniej niż dwie dychy, to, to chyba bym ją zostawiła, chociaż ja bym znowu, ale co, większe, jak ona jest duża, nie? Tutaj fajne. Fajne, no i mi się podoba to, że, że ma tutaj tą, że ma tutaj tą koronkę i w ogóle koronki, jak oglądaliście trendy, to koronki są mega in, bardzo modne w tym sezonie. Ja za bardzo nie jestem koronkowa, bo ja w koronce wyglądam czasem tutaj, jakbym była gotowa do trumny, albo na pogrzeb, albo jak dzidzia piernik. Natomiast to jest tak całkowicie proste i tak i ta koronka jest na dole tylko. I to, co mi się też widzi, to na przykład założyć taki wielki sweter, taki dłuższy, żeby ta koronka sobie po prostu wystawała. No, widziałam to gdzieś na necie, mega mi się podoba. Także tak to wygląda. I wiecie co, może zarzucę sobie tą. Zarzucę sobie kurtkę skórzaną i zobaczę, jak to wygląda. No niedobrze to wygląda, bo ta kurtka jest po prostu za duża, zbyt oversize'owa do tego. Um, I don't know. A może te czarne, może gdybym te czarne rajstopy założyła i bym to po prostu wystylizowała, bo teraz po prostu mierzymy. Fajne, no ale chyba nie do tej kurtki, bo ta kurtka powinna być po prostu krótsza. I, I don't know. I don't know. Dziwna długość z tą kurtką, ale to też, wiecie, też te skarpety mi tu nie pomagają w ogóle. I wiecie co, może byłoby sobie samemu zrobić D I Y, kupić, D I Y, D I Y, <laughs> kupić sobie taką t-shirtową sukienkę, która wam pasuje krojem, bo ta trochę, coś mi tu u góry nie pasuje. Wiecie, nie wiem, czy przez to, że tutaj jest taki trochę batwing i lepiej dla mnie by było, żebym, bo ja mam górę szerszą, żebym tu miała bardziej dopasowane i wtedy myślę, że to by lepiej wyglądało i może byłoby sobie dokupić koronkę taką i po prostu przyszyć, bo nie jest to głupie. Także fajny pomysł na D I Y. Sukienka fajna, ale to do końca nie jest to. Już mi się zmieniło, jak do tej kurtki zmierzyłam. Jeszcze muszę sprawdzić do rajstop, ale fajne, fajne. Więc zobaczmy teraz kolejną sukienkę. Z tego, co kojarzę, to powinna być... Ogólnie jeżeli chodzi... Aha, szerokie spodnie. Ogólnie jeżeli to może poszukam jakiegoś topu. Ale tutaj zamówiłam takie szerokie spodnie, które, moi drodzy, są takie ala męskie. High rise full length. Z taką na środku. Za-, zawsze zapominam, jak to się nazywa. To takie prze-, przeprasowanie. No bo nie mam w sumie spodni, które nie są czarne albo nie są jeansami. Jak coś, to mam takie bardzo letnie, cienkie. Więc to by było spoko, te czekoladowe. Mm, takie ala męskie. Ale muszę zobaczyć, czy nie mam do tego przypadkiem jakiegoś topu, żeby sobie zmierzyć. Jak coś, to zmierzymy do, do jakiegoś, który już mam. Ale tutaj, moi drodzy, oj, dziwny materiał. Tutaj taka fajna czekoladowa sukienka. Ale to ja nie wiem, czy nie będzie krótkie. Taka bluza sukienka. Też wygląda fajnie i to znowuż myślę, że do czekoladowych rajstop. No zobaczcie, no, no mi jest lepiej w czekoladzie, nie? Lepiej, ale bardzo fajne, tylko to ma taki... To jest takie niby sweterkowe, ale prążek.
Ale bawełna? pięćdziesiąt procent cotton. Cotton i poliester, czyli pół na pół. No to jeszcze nie najgorsze. Dobra, no to zobaczymy, jak to wygląda. To jest piękne, natomiast dla mnie to jest bluza, a nie sukienka. E, trochę mogłabym, mogłabym sobie wziąć rozmiar mniejszy, osiemnastkę, bo nawet szesnastkę jakby miała być to bluza, dlatego że widzicie, tutaj linia ramion jest obniżona, ale w ogóle mi to nie przeszkadza, także tu jest, nie ma problemu. Podoba mi się tutaj taka łóde-, łódeczkowy golf, bo niby nie golf, ale też nie do końca zwykły dekolt. Piękny kolor. Tutaj ma takie rozszerzone, widzicie, dzwoniaste rękawy. Natomiast no nie jest to sukienka. No nie jest to sukienka. To jest bluza, bo to jest ultra krótkie. Mega krótkie. Tyłek mi widać. Uważam, że powinni to sprzedawać jako bluzę. Albo może jak macie po prostu metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt, to, to jako sukienka. Natomiast gdyby do tego były szerokie spodnie i to byłoby trochę krótsze, to bym sobie to zostawiła jako taką podomkę. Także fajne, ale no spójrzcie. Za krótkie, ale bardzo ładne. Bardzo ładne. Bardzo ładny, super kolor. Me gusta mucho. O, torebeczka. Ja już zapomniałam, bo ja to zamówiłam chwilę temu. Była fokusowana, jeszcze musiałam oddać H M a i tak wiecie, mi minęło. E, w, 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 chyba w trendach wam wspominałam, że szukam jakiejś takiej dość małej torebki crossbody brązowej. O, żeby mi się zmieścił aparat. Natomiast to mi się raczej nie zmieści. Ale jest urocza. Coś takiego. Taka trochę Alma. Była w dobrej cenie, z tego co kojarzę. Jest taka maluteńka. No ale ja szukam takiej, żeby mi się zmieścił i telefon, i aparat. A tutaj widzę, że jak mi się zmieści telefon. No telefon mi się co prawda zmieści. Zmieści mi się też portfel, ale już aparat mi się nie zmieści, ale jest słodziak. Słodziak. I do tego ma jeszcze pasek. Zobaczcie. Mięciutka. Ja nie wiem, czy to jest skóra? Chyba nie, ale wygląda naprawdę porządnie. Taka maniunia. Fajniuchna. No ja myślę, że ona tak będzie tak gdzieś dotąd, nie? Ale cute. Super cute. No ale cóż, chyba jedenaście funtów ona kosztowała? Nie pamiętam, ale naprawdę fajna i bardzo mięciutka. Taka ona jest nieplastikowa. Naprawdę po-, pozytywnie zaskoczona jestem. No ale takiej nie potrzebuję. Potrzebuję taką, która mi troszeczkę więcej pomieści. Tutaj co? Mamy coś czarnego. Ja już wiem. E, to jest czarna sukienka podobna do tego. Tylko tutaj wziąłem mniejszy rozmiar, ale to jest to samo. To jest krótkie jak cholera. To ma taki turtleneck, czyli krótki, bardziej już... To już ma bardziej golfik. Krótki, ale ma. No ale to ja już widzę, że to będzie jeszcze krótsze.
Bo wiecie co, ja potrzebuję takich sukienek z długim rękawem. Bo ja mam sukienki, tylko ja mam sukienki z krótkim rękawem, cienkie, takie bardziej letnie. A ja bym chciała takie sukienki właśnie bardziej zimowe, że zakładam rajstopy, bo ja mam też takie sukienki zimowe, ale one są znowuż mega swetrowe. Tak jak miałam w, we vlogu ostatnio. No i one są za grube, a ja szukam, szukam czegoś, co będzie takie właśnie przejściowe, że założę to na jesień i na wiosnę i do rajstop też, więc taka z długim rękawem koniecznie. Właśnie do pracy, do biura mi są takie potrzebne. Bo mi jest niewygodnie, wiecie, w marynarkach i w swetrach, a tu gówno, no. No ale przymierzymy. Jestem w sukieneczce. Słuchajcie, ta sukienka jest super, jest świetna, bardzo wygodna, właśnie coś takiego szukałam. Tutaj już widzicie, rękawy są bardziej dopasowane i tutaj ona też jest lepiej dopasowana w porównaniu do tamtej. Uważam, że moja figura lepiej wygląda właśnie w takiej dopasowanej górze. Tutaj ładnie linia ramion. Ale to jest kurwa krótkie. Zobaczcie. Tutaj tak trzymam, bo myślałam, żeby właśnie paseczkiem sobie fajnym spiąć. Natomiast i ona jest taka, widzicie, tutaj dopasowana, a tutaj się rozkroszowuje. Tylko ja tu potrzebuję tak, jeszcze jak się wyprostuję, to no nie. E, potrzebuję tak z pięć centymetrów. To bym, wiecie, to by było spoko. No teoretycznie mogłabym założyć to do rajstop kryjących, ale no chyba nadal jest za krótka, to po prostu proporcjonalnie dziwnie chyba wygląda. Ale bardzo fajna, mega mi się podoba, bardzo wygodna. Ona tu co prawda ma szew na środku, jego nie widać. Śliczna i mega wygodna, ale no z tyłu jak dotykam, to się tyłka dotykam, nie? Także nawet nie chcę się obracać. No super, tutaj super, patrzę tutaj w podgląd. Myślę, że to jest też świetna ciążowa sukienka, bo zobaczcie, ona jest dopasowana tu w biuście, ale tu jest puszczona i brzuch fajnie może Wam tutaj albo podkreślić, albo schować, jak chcecie. Natomiast no jest za krótka. Ale jeżeli jesteście niskie i szukacie klasycznej czarnej sukienki z długim rękawem, to uważam, że to jest super opcja, dlatego że będzie super sukienka na, na co dzień do pracy. Myślę, że na Wigilię można fajnie wystylizować jakąś dużą biżuterią z mocniejszym makijażem. Bardzo fajna sukienka. I taki grubszy materiał, ale nie za gruby. Świetna, no tylko no za krótka, no. Ale fajny też kształt dla mnie, bo u góry dopasowana, na dole rozkroszowana, no ten out of ten. Ten out of ten. Jak kiedyś będę miała swoją markę odzieżową, to taką sukienkę stworzę. I będzie wersja tall dla wyższych dziewczyn. Mega. Bardzo mi się podoba. No i to jest też e, ASOS Design. Fajna. Fajna, ale troszeczkę inny krój od tamtej brązowej. Też mniejsza i ogólnie to ta mi się bardziej podoba.
No ona mi się bardziej podoba, no jest za krótka. Chociaż ta brązowa też była piękna. <sighs> I don't know. O, o, co to? To jest chyba komplet dresowy. Tylko właśnie nie pamiętam, czy to jest sama bluza, czy bluza plus spodnie. A nie, to ja już wiem, bluza. Mhm. Wiecie, że na Asosie są różne marki. Zamówiłam sobie bluzę z Nike. Ja mam bluzę z Nike, tylko pomarańczową. Często nią pytać, jak mam założoną. Ale pana to, tak sobie myślę do podróży. Nie no, nie mogę bluzy. Ta bluza akurat nie jest mi jakoś potrzebna, ale jak ją zobaczyłam, to mówię piękna. Tylko czy ja do tego zamówiłam też spodnie? Piękna. No nie mów, że z tego wszystkiego zostawię sobie bluzę. Piękna. Także dobrze, wbiję się w nią. Tylko jeszcze zosta-, zobaczę, co jest tutaj. Tutaj jest płaszcz. Zamówiłam płaszcz. Ewa. Dobra, idę mierzyć bluzę. Jestem zakochana w tej bluzie. O Boże, jaka piękna. Ona jest oversized. Były jeszcze do tego spodnie. Ale spodni nie było. W sensie były, ale nie było rozmiaru, bo rozmiar był dwadzieścia sześć. Ale tak właśnie ja je zamówiłam, tą bluzę, mówię, a może w outlecie? Ogólnie ta bluza jest, kosztuje tyle samo co futro, co nie? Więc jak na bluzę to dużo, bo chyba pięćdziesiąt coś funtów. E, bo to futro też, tylko kwestia jest taka, że bluzę wynoszę. A futro to już nie bardzo, tylko że ja nie mam sportowego, sportowego stylu. Ale chodzę często w bluzach. Ale czy takie bluzy nie szkoda po domu? Ale z drugiej strony do podróży mogę mieć taki porządny dres. No zobaczcie, jaka zajebista. Ona jest taka mega szeroka. Można sobie ją tu wsadzić. Ja mam akurat, wiecie, krótkie spodenki. Ale myślę, że do leginsów tak dupę zakrywa. Ja chyba sobie wziąłam X X L. Ona jest taka duża. Ma cudny kolor. Look at this bitch. Bordo piękne. Oh my god. Kocham tą bluzę, ale do tego dresy jakby był komplet, to by było super. I wiecie co, mi się ta bluza... Ja tą bluzę pomarańczową kupiłam w outlecie za jakieś tam grosze. I nic się z nią nie dzieje, jednak Nike to Nike. Piorę, piorę, suszę, piorę, suszę. W suszarce nic się z nią nie dzieje, ona już ma parę lat. E, no i zobaczyłam tą, bo sobie ogólnie weszłam na taką sekcję na Asosie Trending Now, Burgundy, czyli wszystko bordowe. Mówię, bitch, biorę wszystko. Tam było też to futro. No ale ta bluza, no, ale dużo, pięćdziesiąt siedem funtów. Ale wynoszę, co? Co sądzicie o tej bluzie? Ja uważam, że jest czadowa. Mega. Mega mi się podoba. Tylko ten znaczek mnie wkurza. Ale, ym, no tak. Ja mam więcej dresów w tym momencie niż sukienek. Ale zarąbista jest. Mati jest na telefonie z kumplem i mówi tak, tak, tak pokazuje, więc... No fajna, fajna, chyba najbardziej mi się podoba. Bo jest idealna. W takim sensie do niczego się nie mogę tutaj przyczepić. Jak tam to było za krótkie, chociaż wszystkie rzeczy fajne so far. Jak na razie wszystko fajne, chyba że...
<sighs> Nie wiem, no fajne, fajne. Dobra, zastanowię się nad tą bluzą. Poszukam jeszcze na innych stronach. Powiedziałam na Sports Direct też te bluzy. E, y, dresy. Bo ja lubię komplety, nie oszukuję się, nie oszukujmy się. Natomiast, y, dobra, idę zmierzyć te szerokie spodnie i założę jakiś top do nich po prostu, t-shirt. I powiem wam, że spodnie spoko, tylko one, wiecie, nie mam bioder. I no, one mi robią biodra, bo ja o tutaj tak płasko. Tylko czy nie robią za bardzo tych bioder? Co sądzicie? Bo mi się podobają. Właśnie czegoś takiego szukałam. Można wsadzić koszuleczkę do środka. Wyciągnięta nie, do środka. Z tyłu też fajnie wyglądają na pupie. No fajne. Tylko, tylko czy za bardzo nie robią tutaj babaryły? Co? Ale pa, talia jest. Tutaj biodra są. Fajne te spodnie. Fajne. I one są takie przyjemne, takie dość cienkie, ale nie lniane, ale myślę, że w ciepło też by można było nosić. W ogóle wybrałam najgorszą fryzurę, jaką można mieć do mierzymy, nie? No. Ale to sobie ten. Nie no, fajne. I do tego golfik, do tego biały t-shirt. Nawet to, co mam teraz, total, total look na brązowo. Fajne, bo szerokie. No tylko czy... Bo to jest ta seria Curve, czyli... Mm, dla osób, które mają curves. Ja nie mam curves. Zobaczcie na moje nogi. Chude! <laughs> Nie no, nie chude, tylko no, no nie mają kształtów, nie mają curves. No i się zastanawiam, czy to za bardzo mi ich nie wypycha, czy to nie wygląda śmiesznie. Ale ogólnie mi się to podoba, wiecie? Też zobaczę na komputerze, jak to wygląda. No i też jest fajna długość, bo no nie są za krótkie. New Look Curve. Okej, chyba żebym zamówiła te same spodnie, ale nie z serii Curve, to by tutaj nie miały tego wypełnienia. Ale spoko, no. B B L. Zawsze mogę powiedzieć, że miałam B B L, dlatego mam tu takie uda. Fajne, fajne, fajne. Podoba mi się. Bluza mi się mega podoba. W ogóle fajne mierzymy. Po prostu dawno nie było mierzymy. Ja po prostu potrzebowałam przerwy, żeby zamówić fajne rzeczy. Ym... Nie wiem, czemu to zamówiłam. Ale zamówiłam. Płaszcz, nie? Kolejny. Tutaj mamy płaszcz ASOS Design seria Tall. I to jest taki płaszcz dziada. E... Patrzę, czy śmierdzi, ale nie śmierdzi. No i to jest taki płaszcz. No. O, do tej torebeczki byłby sztos. Love this. Boże, tak się cieszę, że brązy są teraz w modzie. No i co? Zajebisty płaszcz. Mega mi się podoba. Tylko za duży.
Jaki ja wzięłam rozmiar? Zaraz sprawdzę. Zajebisty. Mega mi się podoba. Mega mi się podoba. Prosty, czekoladowy. Wygląda jak z lumpa. Długi. Trochę za długi bym powiedziała. Nie no, nie widzę tutaj. Ale zarąbisty. Podoba mi się. Chociaż co tych spodni to już wiecie, za szeroko. Chociaż dziewczyny niektóre tak noszą i wyglądają mega, mega modnie. Mega, mega płaszcz. Zarąbisty płaszcz. Czy coś jest ze mną nie tak? Love this. Wygląda jak taki porządny płaszcz z lumpa. Prawdziwy skórzany, ale on nie jest skórzany prawdziwy. Fajny, bo wiecie co? On jest taki mega klasyczny, bo jest jednorzędowy. Zobaczcie, tutaj ma guziki, nic nie jest wydziwiane. Mega prosty. I myślę, że do jeansów będzie fajnie wyglądał. A może nie za duży? Może mi się zdaje, że jest za duży? Wszystko fajne. Wszystko fajne. Tylko ze, ze wszystkim jest coś nie tak. Wiecie, wszystko fajne, ale ze wszystkim jest coś nie tak. Ale i tak jestem w szoku. Podoba mi się to. Ale taki oversize'owy też, em, też wygląda dobrze. Ja myślę, że bym go wystylizowała fajnie. Mega mi się podoba i kolor też jest piękny. To jest taka gorzka czekolada. Nie do tych spodni. To może dziwnie wyglądać w aparacie, ale on na żywo naprawdę wygląda na taki bardzo drogi. To wygląda jak taki płaszcz, który gdzieś znajdziecie w Hopsie albo w Mint Velvet. Bardzo fajny. Na żywo wygląda lepiej niż w aparacie. Natomiast, no, może mam jakąś body dysmorfię. Chyba za duży, nie wiem. Ale zarąbisty. Mega mi się podoba, dziewczyny. I on jest tall. Z serii dla wysokich. osiemnaście. Czy powinna mieć szesnastkę, moim zdaniem. No i widzicie, jak to jest z tymi rozmiarami. No nie da się. No nie da się. Nie da się jednego rozmiaru. W sumie każda z tych rzeczy była w różnym rozmiarze. Ta czarna była osiemnastka i była mała. W sensie była krótka, to było dobre, ale była krótka. Mega. I teraz tak. Bardzo mi się podoba bluza. Bardzo mi się podoba futro, ale wiem, że go nie założę. Um, bardzo mi się podobają, może nie bardzo, ale podobają mi się spodnie, ale mogły być troszkę sztywniejsze. Bardzo mi się podoba to, tylko nie wiem, czy nie jest za duże. Wiem, że w tym bym wychodziła, nie? W bluzie też. <sighs> Dramat i wybory. Słuchajcie, ja sobie zobaczę, jak to wszystko wygląda na, w aparacie, bo może być tak, że wszystko wygląda do dupy. Wy też dajcie znać, która rzecz wam się podobała. Zostawię wam w opisie numery referencyjne do tych produktów i widzimy się już bardzo niedługo w kolejnym filmie. Zapraszam do subskrypcji, do uderzenia w dzwon. Jak macie jakieś propozycje, co zamówić, z jakiego sklepu mierzymy, to również piszcie. Dziękuję, kocham buziaczki. Pa, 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 pa.